Cześć, ja jestem Kin, a to jest podsumowanie czytelnicze kwietnia. Najpierw czytaliśmy na Polski Klub na Instagramie u Natalii Kursywy, polski klasyk Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej. I ja solidaryzuję się z licealistami w całej Polsce. Uważam, że opisy w tej książce są okropne. To znaczy w małych dawkach nie są, ale ponieważ dawki są ogromne, <laughs> to tak, to robią się bardzo, bardzo męczące, nużące i przeszkadzające w lekturze. Tym bardziej, że do mnie te opisy w ogóle nie trafiały. Były albo zbyt abstrakcyjne, opierające się na bardzo luźnych skojarzeniach, które nie wydawały mi się w ogóle trafne, albo zbyt szczegółowe, tak straszliwie szczegółowe, że po prostu nie było widać lasu wśród tych opisów pojedynczych drzew. Również miałam poczucie, że Orzeszkowa miała takie autouzupełnianie w głowie. Za każdym razem, kiedy pojawiał się jakiś element krajobrazu, który opisywała często, to opisywała go dokładnie tymi samymi słowami, albo osoby różne były ciągle opisywane tymi samymi słowami. Nie podobało mi się również takie mm, dość naiwne, e, bardzo sentymentalne podejście do historii, e, do relacji, powiedziałabym, w społeczeństwie. Ono było takie bardzo życzeniowe, bardzo moralistyczne, pouczające, bo to jest książka o tym, jak, prawda, szlachta zachciankowa, czyli taka biedna szlachta może się dogadać z bogatszą, jak powinniśmy się łączyć ponad podziałami, wszyscy jesteśmy Polakami. I to wszystko przeszkadza w odbiorze tego, co moim zdaniem w Orzeszkowej jest dobre, czyli jej zmysłu obserwacji, jej postaci są moim zdaniem bardzo dobrze zaobserwowane, każda z nich jest inna, każda in- ma inny sposób mówienia, każda ma inne poglądy i te poglądy może są dość wyraźnie zarysowane, czasami może za wyraźnie, <laughs> ale są zawsze w granicach prawdziwości, szczególnie stosunki pomiędzy rodzicami a dziećmi, myślę, że są tutaj dobrze przedstawione. Albo takie rozmowy towarzyskie w saloniku u pani domu. Więc gdyby ta Orzeszkowa tyle nie ględziła, dla mnie ona trochę za dużo ględzi, gdyby ona tak troszeczkę ścieśniła się w tej książce, tak zostawiła to, co jest w niej dobre i jakby uwierzyła nam, że my sami wyciągniemy wnioski na temat tych pouczających lekcji, które powinniśmy wynieść, to moim zdaniem ta książka byłaby o wiele lepsza, byłaby po prostu przyjemnym romansem z dobrym tłem historycznym. A tak to, no, powiedziałabym, że jest nie, nieszczególnie przyjemna, przynajmniej dla mnie. Próbowałam też czytać The Seep To jest taka bardzo króciutka książeczka, której i tak nie skończyłam, która jest teoretycznie sci-fi i właśnie dlatego chciałam ją przeczytać. Miałam nadzieję na coś podobnego do Pikniku na skraju drogi albo do Vandermeera. Jakiś ciekawy, nietypowy kontakt z obcą cywilizacją. Trochę to obiecywała okładka i trochę to obiecywał tytuł, który wydawało mi się sugerował jakiegoś takiego aliena, który w sposób niepostrzeżony przedostał się do ludzkiego organizmu albo zaczyna nasiąkać ziemia jakimś, jakąś istotą poza, poza ludzką, poza naturalną, poza ziemską. <laughs> I teoretycznie tak właśnie o tym jest ta książka, tylko że ten nasz alien, ta nasza istota jest mało, mało pozaziemska, mało dziwna, mało odległa od ludzkiego doświadczenia. Raczej wydaje się być jak komputer, jak sztuczna inteligencja i jest takim naprawdę pretekstem tylko do komentowania współczesnego społeczeństwa, kultury, która się wykształciła właśnie głównie w internecie. I tutaj fabuła jest również pretekstem do omówienia uczucia straty, żalu po stracie, bo mamy tutaj dwie partnerki, z których jedna w pewien sposób odchodzi i ta druga próbuje sobie z tym poradzić. I to jest główna treść tej książki. I nie byłoby to problemem, gdyby nie to, że ta osoba autorska moim zdaniem nie odnalazła swojego głosu. Nie wiem, czy kiedyś odnajdzie, ale w tej powieści, w tej noweli ona raczej odnosi się do kultury, którą zna, odnosi się do wyrażeń, które już zna, utartych, takich wręcz banalnych, kliszowatych i w ten sposób opisuje emocje naszej bohaterki. I jest to sztuczne i nic nie wnosi. Nawet jeśli widać, że to jest oparte na prawdziwym doświadczeniu, to sposób, w jaki to jest opisane, nie jest prawdziwy, tak nie trafia do tego serca w tej kwestii. No i tutaj jeszcze jest taki problem mój osobisty, <laughs> że to jest tak naprawdę osadzone w wielkomiejskim światku artystycznym. Nie jestem fanką, nie jestem fanką czegoś takiego, więc ogólnie uznałam, że no nie będę nawet kończyć, bo nie widzę sensu. Przeczytałam też Głuszę Anny Goc, to jest reportaż o głuchych w Polsce. Myślę, że większość z Was już słyszała o tej książce. Została mi ona zresztą wybrana przez Was na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. No, trochę przeze mnie, ale tak jakby przez Was.
I mm, no, cóż mogę powiedzieć, czego nie, nie powiedziano już na jej temat, tak, to jest ważna kwestia, należy o niej mówić. Dyskryminacja głuchych w Polsce jest ważnym tematem. Również dowiedziałam się z tej książki rzeczy, których wcześniej nie wiedziałam. Podobało mi się, że bardzo różne aspekty tej dyskryminacji i tego życia głuchych zostały tutaj podjęte. Takie czasami nawet zaskakujące. Ale reportaż jako forma chyba nigdy nie będzie mi do końca odpowiadać. <laughs> Nie wiem do końca czemu. Jakoś tak osoba z zewnątrz, wchodząca w temat, yy, opisująca jakieś środowisko, yy, siłą rzeczy zawsze trochę spłyca, zawsze trochę jest powierzchowna. Nie mówię, że to jest do końca źle, bo dzięki temu może w łatwy i przystępny sposób przybliżyć temat komuś takiemu jak ja, co nic o tym nie wie, bo oczywiście reportaże są raczej dla ludzi z zewnątrz, a nie dla <laughs> tych osób, które są zainteresowane i zaangażowane. Ale ten wydawał mi się przy tym jeszcze taki trochę chaotyczny, powtarzalny i bardzo nie podobały mi się fragmenty osadzone w innych krajach. Wydawały mi się bardzo egzotyzujące. No nie wiem. Szczególnie kiedy chcemy odegzotyzować jakieś środowisko, czyli środowisko głuchych, no to właśnie takie wstawki podróżnicze typu Cejrowski nieszczególnie do mnie trafiały. Ale tak, nie, nie odradzam nikomu tego reportażu, bo bardzo łatwo się go czyta. Można się czegoś dowiedzieć. Jeśli jesteście zieloni w temacie, no to na pewno coś z niego wyniesiecie. Najlepszą książką tego miesiąca były Ptaki Vesaasa. Chociaż na początku nie do końca byłam przekonana, dlatego że to jest powieść, która jest napisana z perspektywy osoby z jakąś niepełnosprawnością intelektualną i miałam takie poczucie, mm, to jest dosyć brawurowe, panie, no nie wiem, nie wiem jak sobie z tym poradzisz, nie wiem na ile mogę ci ufać, no nie pasowało mi to do końca. Ale po pierwsze, to była książka napisana w latach sześćdziesiątych i to były inne czasy i ja to akceptuję. Po drugie, poczytałam sobie o Vesasie i on lubił pisać książki z perspektywy dzieci, więc miałam poczucie, że nie do końca chcę tutaj fetyszyzować osobę z niepełnosprawnością intelektualną, a bardziej chcę właśnie pokazać taką dziecięcą perspektywę, tylko że nie do końca dziecięcą. A po trzecie, po prostu musiałam, musiałam się poddać pod wpływem Talentu Vesaasa, który opisywał Matissa, czyli naszego głównego bohatera, z taką empatią, z takim wyczuciem, że już w pewnym momencie przestałam się zastanawiać, czy to jest wiarygodne, czy nie jest, tylko po prostu dałam się ponieść tej książce. I to jest powieść, która zanurza nas w pewne doświadczenie rzeczywistości, które myślę jest dość obce większości z nas. Takie bardzo magiczne myślenie o życiu, o świecie, takie bardzo bezpośrednie, um, bliskie naturze, nazwijmy to, chociaż osobiście nie lubię takiego wyrażenia, ale no tak, bliskie naturze, trochę naiwne, a jednocześnie chwilami trafiające w sedno istnienia, że tak powiem. I niewiele się w tej książce dzieje, ale to napięcie pomiędzy tym wewnętrznym światem znaczeń Matissa, a oczekiwaniami z zewnątrz, społecznymi naciskami jest ogromne i tam na przykład Matisse idzie pielić buraki. Najbardziej prozaiczna czynność ever, natomiast kiedy on to robi, to jest to pełne napięcia, stresujące, takie porażające wydarzenie. Więc y, miała na mnie duży emocjonalny wpływ y, ta książka. I też jest napisana językiem, który mnie się bardzo podoba. Oszczędnym, ale lirycznym. Opisującym przyrodę tak pięknie i trafnie, ale w trzech zdaniach. Opisującym relacje międzyludzkie, ale w niedopowiedzeniach. Bardzo, bardzo mi się podobała. <laughs> Jestem ciekawa tej Pałacu Lodowego, bo widziałam bardzo skrajne opinie pomiędzy wspaniała, a co za nudy, tu się nic nie dzieje. Bo to od razu Wam mówię, również tak można spojrzeć na ptaki. Też y, można stwierdzić, że co za nudy, tu się nic nie dzieje, ale dla mnie działo się mnóstwo tylko takiej, w takiej warstwie uczuć. Aha, i jeszcze powiem, że nie polecam czytać opisu tej książki, bo on szukając jakiejś fabuły w tej książce bez fabuły wykracza bardzo daleko w przód i ja cały czas czekałam, o, to czy to już się stało? O, o. A to się stało dopiero chyba jakoś po połowie, w sześćdziesięciu procentach, co tam jest opisane w tym, w tym opisie, więc nie. <laughs> Przeczytałam też tomik wierszy Wisławy Szymborskiej, Miłość szczęśliwa i inne wiersze. I zawsze lubiłam w Szymborskiej to, że ona jest bezpretensjonalna i pełna humoru. Potrafi się wyrażać z taką gracją, mówiąc o bardzo prostych rzeczach. Wiersze są dzięki temu bardzo przystępne, więc jeśli nie lubicie poezji, boicie się poezji, to myślę, że Szymborska to jest bardzo dobry start. No i właśnie, myślę, że w najlepszych swoich wierszach ta gracja łączy się z tą prostotą i Tworzy elegancję wypowiedzi. To są bardzo zgrabne wiersze, takie naprawdę pełne pod każdym względem i formy, i treści. Ale czasami ta prostota dla mnie wpada w banał, a czasami tej gracji mi trochę brakuje i tak zgrzytają mi trochę formalnie te wiersze. No ale to nie będę się czepiać, bo to przecież <laughs> noblistka, ale wiadomo, są to w większości dobre wiersze, ale myślę, że może dla mnie trochę za proste czasami. Mam nadzieję, że to nie jest zbyt kontrowersyjna opinia. <laughs> Próbowałam też czytać Szkice Malajskie. To jest zbiór takich bardzo krótkich form, maleńkich opowiadań o życiu Malajów w Singapurze. Oni są tam mniejszością i to jest o ich problemach, o ich jakiejś sytuacji społecznej, o, um, o ich codzienności, o ich religii, o różnicach kulturowych. To jest taki zbiór bardzo skierowany na osobę z zewnątrz. Także myślę, że Malaj by chyba zdechł z nudu, jak, z nudów, jakby to czytał, ale to nie jest problem, bo on nie ma tego czytać. To mają właśnie czytać na przykład Polacy i dowiadywać się o tym, jak to jest żyć w Singapurze, kiedy jest się Malajem. Więc treściowo powiedziałabym, że dowiedziałam się czegoś. Miało to dla mnie wartość, ale nie aż taką, żeby kontynuować pomimo tego, co mi się nie podobało formalnie. A no nie podobały mi się właśnie formalnie te opowiadania, bo ja bym chciała, żeby taka krótka forma dawała mi takie bardzo wycyzelowane, takie absolutnie esencjonalne sytuacje. Bez żadnego komentarza ja mam sobie je zinterpretować. Natomiast tutaj mamy dużo takiego no, wypełnienia i komentarzem, i takim dopowiadaniem, żebyśmy na pewno zrozumieli, o co chodzi, żebyśmy zrozumieli symbolikę, żebyśmy zrozumieli tę sytuację. Nie podobały mi się bardzo ich puenty. Dla mnie były przegadane, po nic, często banalne, często takie napisałem, żeby było napisane, jakoś muszę skończyć, ale nie wiem, co napisać. Ciągle miałam takie poczucie, mm, dobrze było, proszę, <laughs> skończ już. Bardzo często marzyłam o tym, żeby ich nie było i było, było dla mnie o wiele lepsze opowiadanie. Muszę też powiedzieć, że nie podoba mi się polski przekład. Nie sprawdzałam go jakoś straszliwie szczegółowo, ale jak zorientowałam się, że te szkice zostały napisane oryginalnie po angielsku, no to zaczęłam czytać, porównywać i mm, różniły się dość sporo dla mnie w rejestrze na przykład, że po polsku było tak formalnie, ten język był taki elegancki, taki mm, mm, wykwintny, a po angielsku było potocznie, zwykłe zdania. Ja tutaj nie sugeruję, że to koniecznie jest błąd tłumaczki. Nie wiadomo, co tam się działo po drodze, nie wiadomo, ile miała czasu, whatever.
Nie oceniam jej, tylko mówię, że jeśli interesuje Was ten zbiór, <laughs> chociaż <laughs> nie szczególnie Was do niego zachęcałam, to raczej polecam Wam go czytać po angielsku. No i to wszystko. Powiedzcie mi, co Wy czytaliście ostatnimi czasy, <laughs> czy coś Wam się podobało, czy nie, czy czytaliście te książki. Jest duże prawdopodobieństwo, że się ze mną nie zgadzacie, bo chyba wyleciałam w tym miesiącu z dosyć kontrowersyjnymi opiniami. Powiedzcie mi cokolwiek, jak zawsze. Na razie, do zobaczenia, cześć!